Ty, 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 okej, dobra, nie robię tego. Dzień dobry Państwu, witamy w 2137 Reborn, aka sezon trzeci waszej ulubionej serii 2137. Na pewno każdy z Was widział film Monkiego, który informował o zakończeniu serii. No właśnie, ha. Nie przypuszczałem jednak, że nadejdzie ten moment, ale informuję, że seria powraca. W tym odcinku porozmawiamy sobie o nowym roku, a także będziemy rozmawiać z ludźmi z Bydgoszcza po wojnie brum brum patapim. Co się stało, jak przeżyli i inne tego typu tematy. Zapraszam na odcinek pierwszy. Zacznijmy może od fajnego, niedawno ukazanego tematu. Nowy rok. Zamknęliśmy rok 2025 fajerwerkami Piccolo, które piliśmy 3 razy. Podczas nagrywania odcinka jest 2 stycznia 2026. Za chwilę Państwo ujrzą fajerwerki w jednych z miast Bydgoszczy. Postanowiliśmy pomóc miastowi Bydgoszczy, tym razem odbudowując i robiąc taki noworoczny jarmark. Wszyscy razem o godzinie 000 mówiliśmy szczęśliwego nowego roku, a fajerwerki strzelały. Tak jakby fajnie i mocnie. Dużo osób miało postanowienia na nowy rok zaplanowane, ale jedno postanowienie było mocniejsze niż inne. Żeby nie było więcej wojen. I tak, drodzy Państwo, zaczęliśmy nowy rok. Szczęśliwego Piccolo i nowego roku. A przyszłych planów także. Teraz będzie blok reklamowy. Zapraszam! Cześć, nazywam się Antyperuklos. Nie lubię Peruklosa, dobrze, że siedzi w więzieniu. Chcę sponsorować 2137, jako że powraca. Możecie wejść na stronę internetową, link w opisie. No i proszę tylko Monkiego, żeby mi dał pieniądze. No bo potrzebuję je bardzo. Ho, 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 Boże, żart. Żart! Żart! Drugim i ostatnim tematem będzie rozmawianie z ludźmi po wojnie brum brum patapim w Bydgoszczy. I ludzie niestety przegrali tego dnia. Jedyne, co dziś widzimy, to ruiny. Nagranie, które za chwilę ujrzycie, jest z 28 grudnia 2025 roku, parę dni przed Sylwestrem i noworocznym jarmarkiem. Proszę bardzo.
Widzi pan te ruiny? Wie pan, co się stało? Ja nie wiem, co się stało, co się stało. No coś się stało, co nie? Dlaczego pan się śmieje? Dlaczego pan się śmieje? Prawie straciłem rodzinę i wyszło. Co wyszło? Jesteśmy małpami. A. Jak państwo radzicie sobie w trudnych sytuacjach? Wygląda na to, że połowa, która przeżyła, jest trochę niehospicjalizowana. Słyszałem, że wzięli saszetki. No, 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 no. A dobra, ale cóż, tak jest, no. Dzisiejsze czasy. To jest tyle z pierwszego odcinka 2.1.7 sezonu trzeciego. Zapraszam na następny odcinek.